Miała wilgotne drewno i trociny, co stanowiło znakomitą ochronę przed ogniem. W późniejszych czasach wypełnienie to zastąpiono popiołem.
Dawniej sejfy powstawały w manufakturach i trwało to niestety bardzo długo. Dzisiaj dzięki nowym technologiom produkuje się je zdecydowanie szybciej. Ale jak tak naprawdę z kawałka blachy powstaje coś takiego?
Stereotypowe wyobrażenie o sejfach jest takie, że robi się je po prostu z grubej blachy. Natomiast w fabryce przekonaliśmy się, że jest zupełnie inaczej. Z arkuszy blachy wycina się poszczególne detale, a dopiero później łączy, najczęściej spawaniem. A wycinaniem zajmuje się maszyna i robi to laserem.
Mamy arkusz blachy o grubości zero przecinek osiem milimetra, którą tniemy z prędkością dwudziestu ośmiu tysięcy metrów na minutę.
I za chwilę potnie i powycina nam wszystkie elementy, które będą nam potrzebne później do złożenia sejfu.
Zgadza się.
Maszyna sama pobiera blachę z półki i transportuje do kabiny z laserem. Wchodzić tam co prawda nie wolno, ale samą kamerę mogliśmy włożyć, więc możecie zobaczyć z naprawdę bliska, jak wycina się sejf.
Mamy już przepięknie powycinane elementy. No to wygląda trochę jak taka układanka, jak takie puzzle, tylko że ciężkie i twarde.
Bardzo precyzyjnie wycięte puzzle.
I teraz panowie muszą to wszystko poukładać.
Muszą skompletować dane zamówienie, które otrzymaliśmy od klienta.
I to już jest fragment sejfu i co z tym dalej będzie?
Tak. To jest fragment sejfu. Dalej powędruje na maszynę zwaną prasa krawędziowa, która odpowiednio wyprofiluje ten element.
Czyli na kolanie mi się nie uda.
Nie uda.
Prasa krawędziowa jest programowana na komputerze i sama wie, kiedy i jak ma wygiąć blachę. Ciekawostką jest fakt, że maszyna posiada laserowy pomiar kąta, a to ułatwia pracę operatorowi prasy, bo nie musi już sprawdzać, czy stal jest zagięta w odpowiedni sposób i pod odpowiednim kątem. Maszyna zrobi to za niego. No to teraz spawanie. Tu nie robi się tego ręcznie. Całym procesem zajmuje się manipulator, czyli robot spawalniczy. Jeszcze oddzielne fragmenty sejfu są wkładane do ramienia manipulatora, a on przenosi je do środka, gdzie są spawane w jedną całość. Proces spawania średniego sejfu do użytku domowego trwa tu tylko osiem minut. Wydawałoby się, że to już koniec, bo z manipulatora wyjmiemy gotowy sejf, ale jeszcze długa droga przed nami.
Krzysztof, cały czas mi się wydaje, że ten sejf powinien mieć bardzo grube ściany, a ty mi pokazujesz cienkie blachy.
Grube ściany możemy zastąpić odpowiednią mieszanką. Skład tej mieszanki jest tylko nam znany, ale ona jest bardzo odporna na ściskanie, przewiercanie innego typu włam. To, co widzimy, to właśnie wnętrze tego płaszcza drzwi wypełnione jest tą mieszanką.
Czyli najpierw robimy kształtkę, która jest pusta w środku i potem ją zalewamy tą dziwną, twardą, mocną substancją.
Zgadza się.
Teraz jeszcze trzeba sprawić, aby sejf wyglądał ładnie. Pospawany i zalany już substancją w środku trafia do lakierni proszkowej. Najpierw na specjalnych hakach sejfy jadą do mycia i odtłuszczenia. Później na czyste i suche nanosi się powłokę antykorozyjną w proszku, która jest naelektryzowana. Dzięki elektryzacji trzyma się powierzchni sejfu. No to teraz już tylko wypalanie, skręcanie i mamy prawie gotowy produkt.
Ile waży taki...
Model waży około czterech ton.
Ilu?
czterech ton.
Cztery tony? Ja myślałem, że to taka sympatyczna y, lodówka.
Tak.
No to czekaj, dobra. No to co? No to już teraz mogę wreszcie to powiedzieć. Jak w prawdziwych gangsterskich filmach. Wynosimy?
Wynosimy.
A skoro wynieść się nie dało, to chcieliśmy chociaż coś schować.
Powiem wam szczerze, że długo zastanawiałem się, co mam takiego wyjątkowo cennego, co mógłbym schować w sejfie. No i padło na mnie.
Najdroższy sejf świata zaprojektował Karl Lagerfeld i służy on do przechowywania ubrań. Narcyz, bo tak się nazywa, został wyprodukowany przez firmę Dotling, specjalizującą się w tworzeniu luksusowych sejfów. Sejf istnieje tylko w dwóch egzemplarzach, a każdy z nich kosztował bagatela trzysta czterdzieści tysięcy dolarów, czyli ponad milion złotych. Sam sejf jest tak kosztowny, że należałoby go trzymać w sejfie. Natomiast największy sejf świata mieści się w Fort Knox. To wojskowa baza amerykańska zajmująca ponad czterysta czterdzieści kilometrów kwadratowych. Tam, strzeżony przez tysiąc żołnierzy, znajduje się amerykański skarbiec złota, który mieści wszystkie zapasy kruszcowe i walutowe Stanów Zjednoczonych.
Nie wierzcie więc w to, co widać na filmach, gdzie sejfy otwiera się przy pomocy słuchawek lekarskich? To niemożliwe. Dostać się do środka nie jest łatwo i sam się o tym przekonałem. Za to nieważne jak duży byłby sejf, z pewnością nie pomieściłby całego majątku Johna Rockefellera, magnata naftowego z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku.